Siemanko, ja jestem WODZU, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie wyrzutnię Kasjopeja z serii Big Bang od Jorge. Kod produktu J W zero sześć. Owa wyrzutnia ma kaliber dwadzieścia milimetrów, szesnaście strzałów. Wyrzutnia posiada certyfikat C E. Łączna gramatura jest to sto czterdzieści gram na szesnaście strzałów. Za ową kostkę trzeba zapłacić od dwudziestu do nawet trzydziestu pięciu złotych. I to by było na tyle. Widzimy się na polu bitewnym. Idziemy sobie odpalić wyrzutnię Kasjopeja na mojej standardowej miejscówce. Mamy dzisiaj ósmego stycznia. Odpalamy. Znowu mgła jest, jak Sylwestra. Wyrzutnia bez finału, dość dynamiczna. Choć jak za... Tutaj cena zaczyna się od dwudziestu złotych w górę, czyli gdzieś, no ja za nią zapłaciłem dwadzieścia siedem złotych. Wyrzutnia bardzo fajna, długo utrzymujące się efekty na niebie, choć nie były jakieś wypasione, były dość skromne. Dostaje ode mnie dziewięć na dziesięć. Bardzo fajna wyrzutnia, w mojej opinii. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków.
But that's alright. Hush.